The choices you make now will define the legacy of Hogwarts.
Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam na kolejny poradnik e, z zamkniętych drzwi Hogwarts Legacy, e, za którym kryją się skrzynie skarbów. E, dobra, już wam pokazuję, gdzie jesteśmy. Jesteśmy, jesteśmy w skrzydle astronomicznym, e, w klasa zaklęć. Dobra, jak tutaj się przeniesiecie, no to na pewno zauważycie te drzwi. No i dobra, będę wam dawał wskazóweczki, jak to, jak to otwierać. Odkryjmy sobie zagadki. Są to zagadki matematyczne. Eee, no i co? No i w pierwszym musimy mieć piątkę, tak? Eee, czyli znak zapytania to musi być liczba numer dwa. Teraz każde zwierzę ma swoją liczbę. Eee, I teraz już wam pokazuję, dwójkę ma to, zwie-, to, to zwierzę. Teraz jedziemy w następne. Mamy nosorożca, który też ma swoją liczbę. Nosorożec ma liczbę... Nosorożec, sorry. Jednorożec, <laughs> przepraszam. Jednorożec ma liczbę jeden. Mamy czwórkę, czyli mamy razem pięć. Czyli potrzebujemy siódemkę. Siódemką, czyli zwierzę, które ma siódemkę, jest ta ośmiornica, czy co to tam jest? Dobra, zobaczmy, czy działa. Tara! Dobra, zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Ok, półka na sprzęt do Quidditcha i mamy skrzynię. O, chusta w neapolitańskie paski. No dobra. Mamy tutaj coś jeszcze. Ale jak tam wejść, to już niestety nie mam pojęcia. Pewnie jest jakaś inna droga co do tego. Dobra, mam nadzieję, że poradnik przydatny. Jeśli tak, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, by być na bieżąco z materiałami. Mam nadzieję, że, yy, że też udostępnicie, żeby po prostu yy, mój kanał dosyć fajnie rozbudować. Będą tutaj, będzie tutaj bardzo dużo poradników do gier, w które będę, które będę oczywiście ogrywał. Dobra, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, hej!